Witam Was, kochani. Stary dąb mówi, że na Grunwald trzeba jechać. Mój kochany dąb. Kumpel trochę dłużej żyje ode mnie. Jakieś pięćset lat. Ha. Kawał drzewiska. Zapraszamy na Grunwald. Z kumplem Bartka. Nie jest to dąb Bartek. Może trochę pośpiewamy? Pomimo tych smutków wszystkich. Smutków już nam wystarczy, co? Pobawimy się w dobrej intencji. A może posmucimy się w dobrej intencji. Kawał drzewa. Pamiętajcie, przytulajcie się do drzew. Chodźcie na bosaka. O. Uziemiajcie się i czerpcie energię z dobrego źródła, czyli z naszej mamy ziemi. Oczywiście płaskiej. Już mi się znudziła okrągła. Teraz zaczynam wierzyć w płaską ziemię. Jest mi z tym dobrze. Wszystko mi jedno. Może być trójkątna nawet ziemia. To nie o to chodzi. Chociaż i tak wszystko by się zmieniło. Grunwald będzie płaski, lekko wzniesiony. I pamiętajcie, nie, nie pij ta za dużo albo w ogóle. Żeby przeżyć to wszystko na trzeźwo. Ale to tylko prośba. Mała perspektywa. Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę, <clears throat> nie odpuszczę małpim synom. Hej! Do zobaczenia na Grunwaldzie. Czuj duch.